Już wystartował Daniel Stawiarski. Wygrał dwa pierwsze odcinki specjalne. Przy następnych odcinkach był na miejscu trzecim, ale z bardzo małymi stratami. Zobaczymy, jak pójdzie mu w tym już ostatnim odcinku tego memoriału. Stratę, tam różnicę między pierwszą trójką, czyli między Danielem, Sebastianem a Feliksem są bardzo niewielkie i właściwie to jest już tylko jazda i czekanie na błąd rywala. Tak naprawdę zobaczymy. Duże emocje, ciaśniutko tam na sekundy już w czołówce memoriału przejeżdża Sebastian Stec, pilotowany przez Michała Sowę, Ford Fiesta Proto. On wędruje w stronę szykany i w stronę nawrotu, potem ten ciasny odcinek pomiędzy budynkami i drugie kółko zaczyna także Daniel Stawiarski. Mówię drugie kółko, ponieważ ten odcinek specjalny jest zapętlony i my widzimy kierowców w tym samym miejscu w pierwszej części tego odcinka dwa razy i dopiero po przejechaniu w okolicy startu po raz drugi przez kierowcę może wystartować kolejna. Tym kolejnym zawodnikiem to kolejna załoga, która pojawiła się na trasie tego odcinka, to Felix, pilotowany przez Adriana Roszczyka. Oni jadą Mitsubishi Lancerem 10. generacji.
Z odcinka na odcinek szybciej. Felix nie ma za dużo okazji do startów i widać było, że ten początek no, bardzo szybko, ale troszeczkę wolniej od konkurentów, ale tak już z odcinka na odcinek rozpędza się, jedzie coraz szybciej i dwa wygrane odcinki specjalne. Bardzo gwałtowne hamowanie Sebastiana Steca tutaj w okolicy, w której są te nasze stanowiska komentatorskie. No i czekamy, aż w wynikach pojawią się już wyniki tego pierwszego przejazdu. To jeszcze kilka minut cierpliwości i będziemy wiedzieli za chwilę, jak się to rozegrało w tym roku, bo chyba ta pierwsza trójka rozda pomiędzy sobą miejsca na podium tego memoriału. Numer 5 Subaru Imprezą WRX STI przyjechali Tomek Zieliński i Janusz Wołek. Oni są właśnie na trasie. Zaczynają swoją pierwszą pętlę. Drugą pętlę zaczyna w tym czasie Felix Lancerem. I już za chwilę będziemy obserwowali kolejnego kierowcę. Mamy wynik Daniela Stawiarskiego. Jechał 3 minuty 9 sekund i 2 dziesiąte. Porównamy to z poprzednim przejazdem. Już wyszukujemy 3 minuty 10 i 8 dziesiątych, czyli poprawił się o sekundę w stosunku do swojego pierwszego przejazdu. I po 3,8 i poprawił się też w stosunku do swojego drugiego przejazdu. Nie, był nieco gorszy i to od razu spowodowało to, że wyprzedził go Sebastian Stec. 2,59 i 9, 102 na godzinę. Bardzo szybki przejazd. Bardzo szybki przejazd załogi Sebastian Stec i Michał Sowa. Oni zeszli poniżej 3 minut i to może kompletnie namieszać w klasyfikacji końcowej, w klasyfikacji generalnej tego memoriału. Pewnie też w klasyfikacji klasy trzeciej. Przypominam, że zawodnicy jadą w trzech klasach. Klasa trzecia to te najmocniejsze samochody. Klasa druga to samochody z silnikami wolnosącymi no, do 2000 cm3 pojemności. Klasa pierwsza to te samochody 1600, to są Fiesty Rally 4, Fiesty Rally 5, Peugeoty 208 R2 i Citroen Saxo.
Numer 6 to Rafał Kwiatkowski i Jarosław Zawadzki. Oni jadą Subaru STI, czyli tą nowszą generacją Subaru. Myśmy porównywali wyniki tych dwóch Subaru. Oni bardzo w zbliżonych czasach jadą i pojawiły się wyniki Feliksa. Tym razem Feliks nie zdołał wyprzedzić Sebastiana Steca. Stracił 2,6 sekundy. Daniel Stawiarski na miejscu trzecim i zobaczymy, czy uda się już wyświetlać wyniki końcowe memoriału. I udało się wyświetlić wyniki końcowe memoriału, czyli wyniki online. Nasi koledzy, których pozdrawiam serdecznie, spisali się tutaj. No i mamy, można powiedzieć, że uprzedzając decyzję władz rajdu, czyli zespołu sędziów sportowych, wynik Platinum piątego rajdu memoriału Janusza Kuliga i Mariana Bublewicza. Na pierwszym miejscu Sebastian Stec z Michałem Sową. Jechali 15 minut 15 sekund i 2 dziesiąte. Na miejscu drugim Daniel Stawiarski z Krzysztofem Grzesikiem, Mitsubishi Lancerem Evo 9 jechali 15 minut 18 sekund i 4 dziesiąte, czyli 3,2 sekundy wolniej. I na miejscu trzecim Felix, który mimo że wygrał odcinki, to dwa, no to nie zdołał dogonić Mariusza. Ten przejazd ostatni Sebastiana, przepraszam, mówię Mariusza odruchowo. Mariusz, myśląc o Mariuszu Stecu, bo to on tutaj zawsze walczył, a Sebastian to rajdowa i wyścigowa młodzież. Przepraszam cię bardzo, Sebastianie. Ten trzeci przejazd Sebastiana i Michała spowodowały to, że oni zajmowali cały czas drugie miejsce, wyskoczyli na pierwsze miejsce w memoriale. Stec pierwszy, Stawiarski drugi, Felix trzeci, czwarty Tomek Zieliński z Januszem Wołkiem, no już ze znaczną stratą i czekamy na kolejnych zawodników, którzy będą się pojawiali w wynikach tego odcinka. No jak na razie mamy ich czterech. Obserwujemy przejazdy Mariusza Polaka, Audi Quattro, Audi 80 Quattro. Mariusz Polak jedzie z Mariuszem Ziółkowskim. Mariusz jest zawodnikiem Automobil Klubu Bieckiego, a Mariusz Ziółkowski to zawodnik Automobil Klubu Polski.
Na trasie Grzesiek Olchawski, który zdecydowanie prowadził w kategorii samochodów historycznych. Zajmował też czołowe miejsca w generacji, mieścił się w pierwszej piątce klasyfikacji generalnej. No, zabytkowym, tak jest zgłoszony w kategorii aut historycznych. To replika samochodu Björna Waldegara. Zresztą Björn Waldegård złożył podpis na tym samochodzie. Pieczołowicie ten podpis na masce zaklejony jest taką przeźroczystą folią na wieczną rzeczy pamiątkę. I zobaczymy, jak wynik tutaj Grześka Olchawskiego. Obserwujemy teraz Janusza Janie, jadącego z Pawłem Kaimem. Oni jadą wyścigową Hondą Integrą Type R Janusza Jani. Janusz to także przedstawiciel drużyny Górali, jak ktoś to pieszczotliwie nazwał. Po raz kolejny przyjechało Audi 80 Mariusza Polaka. To już drugie kółko w tej wewnętrznej pętli odcinka specjalnego w Brzegach. I słyszymy już startującego Pawła Saneckiego, jadącego Hondą Civic Type R. Paweł pilotowany jest przez Bartka Bąka. Paweł to zawodnik z Automobilklubu Rzeszowskiego, a Bartek Bąk drużyna gospodarzy, czyli Automobilklub Krakowski. To także wyścigowy samochód z wyścigów górskich, przygotowany już do sezonu. A my patrzymy na wyniki tego odcinka. Wyniki zatrzymały się jak na razie na Tomku Zielińskim, Januszu Wołku, którzy zajmują piąte miejsce w klasyfikacji tego odcinka. Jest Grzegorz Olchawski podczas tego odcinka na miejscu szóstym. Grześka pilotuje Łukasz Wroński, dawny pilot Tomka Czopika, jeden z najbardziej utytułowanych, ciągle młodych, jak to cała ta ekipa pilotów, jadą Audi Quattro. I w wynikach końcowych Grzegorz Olchawski na czwartym miejscu, jak na samochód, który klasyfikowany jest wśród aut historycznych, to naprawdę znakomity wynik. Oni stracili wprawdzie dość sporo, bo ponad minutę do zwycięzcy memoriału, do Sebastiana Steca, no ale na pewno wygrali kategorię aut historycznych. Numer 14 na trasie Łukasz Mrożek i Marek Wolski jadą Renault Clio Sport. Obaj to zawodnicy Automotoklubu z Gliwic.
Oni zaczęli dopiero swój start do tego odcinka, a tą wewnętrzną pętlę właśnie kończy Paweł Sanecki, przed którym jeszcze szykana, nawrót, ta długa prosta z hamowaniem tym ciasnym. Także wszystko może jeszcze się w tym odcinku specjalnym zmienić. No ale drodzy Państwo, no wszystko jak mówię, w tym memoriale, wszystko jest możliwe i każdy wynik może w ostatniej chwili jeszcze ulec zmianie, za wyjątkiem pewnie tej czołówki, którą obserwujemy. Na razie na ósmym miejscu Waldek Kluza, który dojechał do mety Mitsubishi Lancerem. Ciekawa to jest sprawa. Mogło nas to ominąć, ale no cieszymy się bardzo, jeżeli startował. Bo mówię, że mogło nam się to ominąć, ponieważ to, o czym Państwu opowiadam, to są efekty tylko mojego widoku na kawałku odcinka specjalnego. Jesteśmy w okolicy startu do odcinka, ponieważ jest tak gorąco, że podglądowy komputer, na którym mogliśmy podglądać to, co Państwo widzą na swoich ekranach, po prostu się ugotował. I tak to też bywa przy takich temperaturach, nie tylko w miejscach komentowania zawodów, ale także w samochodach. Jakieś próby reanimacji komputera w międzyczasie może dadzą jakiś efekt. Mówiłem o pierwszej czwórce zawodów, czyli Sebastian Stec, Daniel Stawiarski i Felix, który wylądował na miejscu trzecim, czwarty Grzesiek Olchawski, piąty w generalce memoriału Tomek Zieliński z Januszem Wołkiem, szósty Rafał Kwiatkowski, Jarosław Zawadzki Subaru STI, siódmy Janusz Jania z Patrykiem Kielarem, Hondą Integrą Type R i oni jak na razie prowadzą w klasie drugiej. Na miejscu ósmym Mariusz Polak z Mariuszem Ziółkowskim Audi 80. To wyniki tego odcinka. No i obserwujemy, co też się dzieje na trasie.
Numer 17 to Tomasz Wilk, pilotowany przez Macieja Skubija, jadą Renault Clio. Tomek to Automobilklub Galicyjski. Powrócił podgląd. Dziękuję bardzo kolegom z agencji UMA za permanentną pomoc techniczną tutaj. I już widzimy nawrót. Ciasno, spokojnie, z takim dohamowaniem. I tak powolutku, powolutku, drodzy Państwo, jeszcze kilkanaście samochodów i będziemy rozstawać się z relacjonowaniem memoriału. Przyjechał koło nas numerem 16 Grzesiek Kluza, pilotowane przez Annę Gabryś-Frey. Grześka jeszcze nie widzimy tutaj na podglądach. Na podglądzie za to widzimy Rafała Szumca, który właśnie wystartował. Rafał pilotowany jest przez Anię Szumiec. Bardzo szybko to auto fabrycznie 170 koni mechanicznych w takiej wersji cywilnej. To było jedno z szybszych aut z silnikami dwulitrowymi bez turbiny, z silnikami wolnosącymi. No i widać, że Rafał, jak już maszyna działa, to działa bardzo, bardzo dobrze i Rafał jedzie bardzo szybko. Właśnie widzimy, jak pokonali nawrót, wjeżdżają w tą długą prostą. Za chwilę skręt w tą wąską, kolejną długą prostą pomiędzy barakami. No i kolejny samochód w nawrocie Renault Clio Sport, tam troszeczkę po krawężniku, ale już czyściutko jedzie dalej. Mariusz Biały, czyli jeden z mistrzów Polski w górskich samochodowych mistrzostwach Polski. Właśnie uciekło to auto tylno-napędowe, bardzo ciężko się tym autem jeździ. Mariusz potrafi to robić. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tym lewym, szybkim łukiem. To szybka, szybka bardzo kontra i odejście. No nie jest łatwo prowadzić auto tylnonapędowe. No to już żeśmy się wszyscy odzwyczaili od tego i podziwiamy kierowców BMW na przykład, którzy no, borykają się z tym niełatwym napędem. No widać, jak ten tył odchodzi, jak zarzuca przy nawrotach, aż tam gdzieś poza linię asfaltu.
Rafał Szumiec, czyściutko i kolejne auto na trasie. To Elefant, czyli Zbyszek Kotarba w BMW, w kolejnym BMW i pilotuje go Ernest Kornobis. Piszczące opony, czyli wszystko, co już się dało <laughs> w tym zakręcie z tego zawieszenia i z tego ogumienia wyciągnąć. Zbyszek bardzo, bardzo szybko podróżuje, a my popatrzymy na kolejne miejsca w wynikach końcowych. Może pojawili się następni kierowcy. No, na razie utkwiliśmy na Mariuszu Polaku, który zajmuje 8. miejsce. Elefant ominął już te zdradliwe momenty tego odcinka specjalnego, czyli szykanę i nawrót. Przed nim jeszcze tylko jedno takie gwałtowne dohamowanie na takim skrzyżowaniu w kształcie litery T, czyli na tak zwanym oporze. Zaraz zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Na okrągło widać, że ciasno jest dla takich samochodów w tym fragmencie trasy. No i podziwiany przez wszystkich, pięknie jadący i szybko Ford Sierra RS Cosworth. Tym Fordem wędrują Wojtek Kaszowski i Bartłomiej Męka. Oni są zgłoszeni w klasie drugiej, nie są zgłoszeni w klasyfikacji historycznej. Być może te adaptacje wewnątrz samochodu, silników, transmisji są znacznie większe niż adaptacje dopuszczone w replikach historycznych. Tego nie wiemy. Oczywiście obiecujemy, że zapytamy i potem w tej pisanej relacji z memoriału to Państwu przekażemy. Ale samochód sprawuje się naprawdę bardzo dobrze. Załoga daje sobie z nim radę. W tym upale jeszcze to sama przyjemność oglądać samochody, które normalnie są samochodami zabytkowymi. I kolejne auto. Widzimy już Forda Fiestę. Tam numer 25 to Adrian Fogel z Yvette Notheisch. One startują normalnie w barwach Orlen Teamu w rajdach samochodowych. Nasi goście z Węgier. Mamy dwie węgierskie załogi, które tutaj Platinum ściągnęło na Memoriał Wielicki. Adrian już po raz drugi startuje w memoriale. No i bardzo jej się tego typu impreza podoba. Szybka, zwarta, bardzo kompaktowa.
Ford Sierra przyjechał przed naszymi stanowiskami po raz drugi. No, bardzo szybko było w tym lewym łuku, który obserwujemy tutaj. Adrien za to spokojniutko na prawym nawrocie, tutaj na tym skrzyżowaniu. I kolejna załoga węgierska już właśnie wystartowała i jest w pierwszej części tej pierwszej pętli tego odcinka. To Ford Fiesta Rally 5, Akosza i Miklosza, mówię po imieniu, ponieważ nazwiska, wybaczcie, drodzy koledzy, no są strasznie ciężkie do wymówienia. Nie chciałbym popełnić jakichś błędów w przekazywaniu tego. Właśnie Węgrzy są już na nawrocie, troszeczkę niepewnie pojechali, no ale też możliwości trakcyjne auta w specyfikacji Rally 5 są na pewno inne niż tych wyższych kategorii Rally 4, czy już nie wspominając o Rally 3 czy 2, czy auta WRC. To zupełnie inne generacje samochodów. To jest prawie samochód cywilny, w związku z czym ma wszystkie zalety, ale też wszystkie wady samochodu cywilnego. Widzimy Mateusza Gołka i Radka Ćwięczka. To jest samochód Mateusza Gołka w mistrzostwach wyścigach górskich. Radek Ćwięczek startować będzie także Peugeotem 208 R2, ale chyba nie tym egzemplarzem. Przyzwyczaja się na razie do 208 na prawym fotelu. No i za 2 tygodnie mam nadzieję, że zobaczymy się w Załużu na wyścigu, gdzie Radek przesiądzie się na lewy fotel i w barwach swojego teamu walczyć będzie podobnie jak w zeszłym roku o tytuły w klasyfikacji zespołów sponsorskich, gdzie stanęli na pudle. No i Radek indywidualnie także w swojej klasie, w której będzie kategoryzowany podczas wyścigów górskich. Tutaj pewna informacja dla tych z Państwa, którzy wybierają się do Załuża i na następne rundy GSMP, do czego oczywiście gorąco namawiamy. Mianowicie od zeszłego roku zawodnicy klasyfikowani są w zupełnie innych kategoriach niż dotychczas. Dotychczas były grupy A, grupa N, grupa Open, H. Teraz to wszystko unormowano. Wprowadzono współczynnik o nazwie Performance Factor. Pierwszy na świecie wyścig górski, gdzie zastosowano ten współczynnik, to miło powiedzieć był wyścig w Sopocie, Grand Prix Sopot-Gdynia. Tam po raz pierwszy auta pojawiły się właśnie w tych klasach. Klasy te mają Umożliwić startowanie po pierwsze w wyścigach górskich różnych samochodów, które dotychczas startowały w mistrzostwach Niemiec wyścigowych, w popularnym DTM-ie czy w innych kategoriach wyścigów samochodów zamkniętych i dotychczas te auta się w tych klasyfikacjach wyścigów górskich nie mieściły. Teraz już taka możliwość jest. To po pierwsze, po drugie ma to jakby ułatwić orientację w tym gąszczu grup i klas, bo już czasami nawet komentatorzy i dziennikarze specjalizujący się w wyścigach górskich się troszeczkę mylili. No i każdy samochód mierzony jest w 30 kilku parametrach i na podstawie tych parametrów zbiera punkty. Im mniej tych punktów zbierze, to auto jest klasyfikowane w klasie o niższym numerze. Czyli klasa 1, czy grupa 1, grupa 2, grupa 3 to są najmocniejsze samochody, aż do grupy 6, gdzie te samochody no, najsłabsze, nazwijmy to tak popularnie, startują. Piotr Ilnicki z Grześkiem Ślęczką zaczęli swoją drugą pętlę. Wcześniej zaczęli swoją pętlę zawodnicy z numerem 29, kończący ten memoriał, czyli Andrzej Kaczmarczyk i Kamil Blijok. Widzimy samochody zamykające ten memoriał. Andrzej Lęczowski zapewne w tym no, historycznym Renault właśnie przejeżdża przez szykanę, potem jeszcze ten nawrót i powoli, powoli będziemy się, drodzy Państwo, rozstawali z relacją z Platinum 5 rajdu memoriału Mariana Bublewicza i Janusza Kuliga. Drodzy Państwo, chcieliśmy podziękować wszystkim służbom, które pomogły w organizacji tego memoriału, władzom samorządowym, które po raz kolejny zaufały Automobilklubowi Krakowskiemu i dopuściły nawet w tej ograniczonej pandemicznej wersji, umożliwiły przeprowadzenie tych zawodów. Wszystkim przyjaciołom i sponsorom, bo to są stali partnerzy memoriałów i słowo sponsor to jest, za każdym razem to podkreślam, słowo, które nie oddaje zaangażowania tych firm i instytucji w zorganizowanie tego typu imprezy. No i mamy nadzieję, szanowni Państwo, że zobaczymy się za rok podczas Platinum 6 rajdu memoriału Janusza Kuliga, Mariana Bublewicza w tej pełnej już nie pandemicznej wersji. Przekazywała